Lidio, matulo nasza, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię poznał. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, już tęskniąc po tobie. Pani cudowna, co naszej bronisz moralności i wymagasz tak wiele. Ty, co gród byczyński starodawno ochraniasz z wiernymi uczniami, jak nas młodzież do szczęścia powróciłaś cudem. Gdy od płaczących matek pod twoją opiekę ofiarowani, smutnie wznieśliśmy oczęta i zaraz mogliśmy pieszo do tej szkoły progów iść i za wszystko podziękować pedagogom.
Co wy robicie? Jesteście bandą nieodpowiedzialnych dzieciaków. Panie Krawczyk!
Ale to nie moja wina!
Czy to jest boisko szkolne? Co wy tutaj narobiliście? Ja nie wiem, co z was wyrośnie. Kim wy będziecie za dwadzieścia lat?
When I grow up, I wanna be famous, I wanna be a star, I wanna be in movies. When I grow up, I wanna see the world, drive nice cars, I wanna have groupies. When I grow up, be on T V, people know me, be on magazines. When I grow up, fresh and clean, number one chick when I step out on the scene.
Supposed to do after all that we've been through, when everything that felt so right is wrong. Now that the love is gone, there is nothing left to prove. No use to deny this simple truth. Can't find the reason to keep holding on. Now that the love is gone.
Nie wpisany w los milczenia łyk, zapisany wierszem, poetą mistrz, a błaznem ja.
Wróć moja dziecię moje, co u ciebie szepce. Pani matko dobrodziejko, kotek mleko chłepce.
I love my Computer, you make me feel alright every waking hour and every lonely night.
Take a dirty picture for me, take a dirty picture.
Albo w lewo, albo w prawo, to jest modeling, frajda. Musisz, nie ma za. Pięknie, beautiful. Ślicznie, robaczku.
If you don't eat your meat, you can't have any pudding! How can you have any pudding if you don't eat your meat?
First time that I saw your eyes, boy, you looked right through me.
Co wy zamierzacie robić za dwadzieścia lat?
No, proszę pani, z panią się jeszcze męczyć.
Nie, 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 nie.
Czemu?
Jak to nie? Tak.
Ja mam was dosyć.
I swear I'm not doing anything, Nothing at all.
Tak nie może być.
A kiedyś to byli tacy mili i sympatyczni uczniowie. Same anioły. A teraz co z nich wyrosło?
Barbra Streisand.
Barbra Streisand.
This is Armand Van Helden, and now we're making songs together.
You know what I mean?
A szlachta ciągle pije i wiwaty wznosi. Pani Majchra Kiszlaty i pana Czubata. Wreszcie z kolei wszystkich par klasowych, wszystkich uczniów obecnych i tych w domu chorych, wszystkich przyjaciół, których kto żywy spamięta, i nauczycieli, których pamięć pozostanie święta. I ja z uczniami byłam, sok i kole piłam, a co w szkole widziałam, na filmie umieściłam. I? Pogłasz się.